Dostałam list. List jest odpowiedzią na nasz list otwarty. List jest wystawiony na dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Ode-, ode-, powinien być odebrany wczoraj. Dostałam awizo, dzisiaj rano odebrałam. Powinnam go dostać przynajmniej osiemnastego maja, żeby nie było, że ponad miesiąc. I to jest najśmieszniejsze. List wysłany był nie wiem kiedy, ale data jest, że był w terminie dziewiątego maja, czyli w ciągu miesiąca. Co jest dla mnie śmieszne, że dopiero wczoraj dotarł. To raz. Dwa. List podpisany jest nawet nie pre- przez prezydenta, tylko przez jego zastępcę, pana magistra Marka Kamińskiego. I najśmieszniejsze jest to, że tak naprawdę jest to typowe lanie wody, z którego nie wynikają konkretne działania, konkretne terminy, konkretna pomoc. Mało tego, mam wrażenie, że ten list oskarża wręcz, że odpowiedzialność za przygotowanie odpowiedniej liczby oddziałów w szkole należy do pani dyrektor. Ja dzisiaj rano rozmawiałam z panią dyrektor, pokazałam jej ten list. No i pani dyrektor powiedziała, że ona tak, ona by przyjęła dzieci. Tylko fizycznie nie ma gdzie. No bo gdzie zrobi im klasę? Z tego co wiem od y, pracowników szkoły, nie będę podawać których, bo nie chcę ich narażać, mają przerobić pokój, czy, pokój nauczycielski, żeby go zmniejszyć i zrobić jeszcze jedną salę, żeby było miejsce. Przecież to patologia. Słuchajcie tego, co jest w tym liście, bo to jest najśmieszniejsze. Cytat. Oczywiście mam świadomość, że przez ostatnie lata funkcjonowania zespołu zmieniły się potrzeby i wymagania w zakresie funkcjonowania tego typu jednostek. Wzrosł, wzrosła także liczba uczniów wymagających specjalistycznego wsparcia i to zarówno w zakresie realizacji ramowych planach nauczania na poszczególnych etapach edukacyjnych, jak i zajęć dodatkowych wskazanych dla tego typu niepełnosprawności. Koniec cytatu. Czyli wychodzi na to, że od lat wiedzą, że jest źle, że jest za dużo dzieci, za mało miejsca, ale nic to nie zmieniło i trochę nas, mam wrażenie, zbywają. Najfajniejsze jest zdanie, które dotyczy pani dyrektor. Dyrektor zespołu odpowiada za przygotowanie odpowiedniej ilości oddziałów w każdym roku w oparciu o skierowanie do danej szkoły dzieci posiadające orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego.
I to jest najśmieszniejsze, bo wiecie co? W następnej części skupili się na tym, że pani dyrektor może wnioskować o zwiększenie pracowników. Ale nikt nie pomyślał, że dzieci już uczą się zmianowo, że sal już jest za mało, że z potrzeby ośmiu sal terapeutycznych mają tylko cztery. Nikt nie pomyślał o tym, że to pani dyrektor ma problem, żeby utworzyć te dodatkowe oddziały, jak, gdy jest zapotrzebowanie, no bo nie ma fizycznie miejsca, no na litość boską. Przecież to zamknięty krąg. Co jest jeszcze dla mnie nielogiczne? Piszą, że w oparciu o skierowanie do, do danej szkoły dzieci posiadające orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego. Sama znam jedną mamę, z którą rozmawiałam z przedszkola, której córka się nie dostała tylko dlatego, że stwierdzili, że mimo, że jest autystką, to y, może iść do szkoły normalnej z oddziałem integracyjnym, gdzie przecież nie każde dziecko jest w stanie sobie poradzić w takiej placówce ogólnej. A dostała to w orzeczeniu, bo tak naprawdę poradnia psychologiczno-pedagogiczna także wie, że nie ma miejsca. Przecież jak nasza Amelka składy, yy, odbierał, od, od, mąż odbierał yy, orzeczenie o, nauce, na, o tej nauce specjalnej, to też było, że proszę się spieszyć, bo jest bardzo mało miejsc. Oni zdają sobie sprawę, że, nie, że szkoła nie ma miejsca. No szkoła nie jest z gumy. I oni dlatego nie wystawiają już teraz orzeczeń właśnie na, do tej szkoły, tylko po prostu robią co mogą. A najlepsze jest to, najlepsze jest to, że szkoła, że pod koniec listu jest coś takiego, że szukają obiektu. A kiedy, gdzie, co? Więc nie mam pojęcia, jak to mają rozwiązać i za ile lat, a szkoła potrzebuje już. I tu jest najpiękniejsze zdanie z całego tego listu. Jako samorząd lokalny mamy świadomość, jakie są potrzeby edukacyjne mieszkańców miasta, w tym w zakresie kształcenia specjalnego i że zmieniły się one na przestrzeni ostatnich lat. No wiecie, dla mnie nie jest to wiarygodne, to co piszą, ponieważ jaką mogą mieć świadomość, jeżeli poradnie nie wystawiają do tej szkoły, a, a z kolei szkoła nie zbiera, szko- sama szkoła zainteresowana nie zbiera więcej podań niż mogą przyjąć dzieci, no bo ponieważ nie ma miejsca. Więc oni sami nie wiedzą, jakie byłoby zapotrzebowanie jeszcze. To tym bardziej gmina wie?
Sama już mam dwie mamy, których dzieci czekają jak na szpilkach, żeby te coś z tymi dziećmi zrobić. I co mają czekać do końca sierpnia, denerwować się, gdzie, gdzie, gdzie ich dziecko pójdzie i co z tym dzieckiem się stanie, bo gmina ma czas? Albo gmina nic nie wymyśli? A co, nie można wziąć, podstawić nawet? Jeżeli chcecie dać budynek, to dajcie ten budynek. Zróbcie to, powiedzcie konkrety. Ale jeżeli nie macie możliwości, jest to sprawa bardziej długoterminowa, to powinniście postawić przynajmniej kontener. Jest tam miejsce przy szkole. Takie, żeby były trzy cztery klasy. Już będzie na jeszcze jedną klasę pierwszą sala, już będą dwie sale na to, żeby zrobić zajęcia indywidualne. Tam jest miejsce, gdzie to postawić, tylko trzeba myśleć. Na litość boską, uczniowie uczą się na zmianowo, uczą się po kątach, uczą się w pokoju nauczycielskim, a wy przez lata nie możecie nic zrobić. Ten list to jest po prostu yy, dla mnie taki po prostu odpowiedź, bo odpowiedź. Nic konkretnego. A najśmieszniejsze, że dziwne, że list szedł no prawie miesiąc. Bo wpisana jest data dziewiątego maja. To ciekawe, kiedy on z gminy wyszedł, ten list. Aż szkoda, że nie spojrzałam, jak podpisywałam zwrotkę, kiedy był... Yy... A zresztą,